Kiedy były Mistrzostwa Europy w Gdańsku, przy, przyjechała telewizja i, i bezpośrednio przed tym meczem polskiej reprezentacji, pół godziny przed meczem, był kręcony program, w którym ukazało, ukazało się, to był program Czarno na białym, prawda? Znany w Polsce program. I w tym programie było ukazane biały, czyli piłkarz, który się nazywa Grosicki, czyli pokazali jego z bardzo pięknej strony, jak on, on miał problemy też pewne, ale z tych problemów pomógł mu klub, środowisko i on później dał sobie radę. I została czarna strona, czyli ja zostałem ukazany nie, nie jako trener, ale mój wychowanek, który się nazywał Grzesiu Król, prawda? I on, no niestety, napisał też książkę później Przegrany i on był, on był przegrany, prawda? On przegrał swoje życie, on stracił dziewczynę, stracił rodzinę, no po prostu poszedł nie w tym kierunku, szkoda, bo był, była to jedna z moich największych perełek, ale kasyna, kasyna, rulety, hazard, prawda, alkohol, e, dziewczynki e, nie mogły iść w parze z, e, że tak powiem, z charakterem piłkarza. I w tym programie Czarno na białym zostało to e, ukazane. E, program trwał około trzydziestu minut. E, na drugi dzień po, po tym programie e, miałem zajęcia e, w szkole na Orliku i mm, w szkole zostawiłem sprzęt. Sprzęt. No i idę z tymi workami sprzętu, żeby, bo trener grup młodzieżowych jest wszystkim, jest kierownikiem sprzętowym, lekarzem, wszystkim jest. No i idę z tymi workami, no i pani woźna. Pani woźna mnie e, zaczepia, a ja proszę pana, pana trenera widziałam wczoraj w telewizji. A ja mówię, no to wie pani, bardzo mi miło, e, e, że, że mnie pani widziała. W czarno na białym. Nie, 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 proszę pana, w kolorze. W kolorze.